Hej, siemano wszystkim, z tej strony Błażej i dziś zagramy sobie w Car Mechanic Simulator. Chwileczkę, włączę radio. O, włączyłem, dobra. No i tak, jak sama nazwa daje, mechanik, czyli będziemy naprawiać auto, tak? Tu mamy, co mamy zrobić? Wymień przednie klocki hamulcowe, sprawdź przednie tarcze hamulcowe. Możesz zmienić przednie klocki, sprawdzić stan tarczy hamulcowej po samochodzie. Dobra, to czyli wybierzemy się na przejażdżkę autem. Tak. Dobra, jedziemy. Ja to, to, to porobię po części, ja się widzimy za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, mamy tu to auto nasze, tak? I chwileczkę, tu mamy, widzicie, sprawdź przednie tarcze hamulcowe. Sprawdzałem, żeby się nie zapisało. Och, kurczę, kurczę, dobra. To mniejsza z tym. Będziemy teraz tarcze hamulcowe zmieniać. Dobra, mamy. Są cztery koła, to więc musiałbym, musiałbym długo kręcić, to się spotkamy, jak to zrobię, ok? Dobra, jestem z powrotem, no i jak widzicie, nie cztery koła miałem rozebrać, tylko dwa przednie tarcze hamulcowe. No to idziemy do laptopa kupić tarczę. Mamy siedemset, kasę, dobra, części, sklep z częściami, tarcze, tarcze, tarcze hamulcowe. Szukamy tarczy hamulcowych. Mm-hmm. Nie ma. Będzie w częściach używanych to pewnie. Nie, to krzyżak. Krzyżak. Części używane. Tam była taka budowa do tego. Albo je ominąłem, albo jest naprawdę ślepy. Zacisk hamulcowy nie chcę, ja chcę tarczy. No było, a ominąłem. Chyba. Były części używane? Nie. Wtedy właśnie części używane. Okej. Okay. Gdzieś tu muszę być sobie. O, o, są, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cztery. No wiem, wiem jak to się robi, dobra. No i pozmieniamy te koła i to będzie na tyle, nie? Dobra, ja wiem wszystko, już rozebrałem wszystkie koła. Musimy powkładać. Okej. Nówki nieśmigane dajemy.
No. Zdecydowanie jest masakrycznie. Dobra, ucisk hamulcowy, będzie dobrze. Dobra, teraz opona cała. No dobra, drugiej opony nie będę robił, bo coś będę zanudzał. To chyba było na tyle. No i dzięki za uwagę. Na razie.